Wykop afera? Ostatni raz byłem na wykopie dzisiaj chyba o szesnastej, więc nie wiem, co się wydarzyło, już wchodzę. Eee, ojej, mam nadzieję, że to nieprawda, choć dużo sygnałów wskazywało, że może być to prawda. Dobra, wybiorę najlepsze. Ojej, pięćdziesiąt, poczekajcie, kliknę tylko. Fajna. <laughs> Znaczy wiecie, poczekajcie, mam pierwszy jakby dowód na wykopie, ale to, to że ktoś tam S, no to, to można jeszcze nałożyć taką sygnat, no w sensie watermarka, nie? Znak wodny, więc to jeszcze nie przesądzajmy. Zazwyczaj, okej, tutaj drugie takie fikumyku, no ale to też do obrony, że a ja to wysyłałem do kolegi, a ktoś nałożył. Potrzebne są mocniejsze dowody. No wygląda to niedobrze, ale jeszcze nie przesądzajmy. To jeżeli są jakieś potężne już dowody, w sensie zezna- zeznania czyjeś i tak dalej, bo też tu jest jakiś niby anons, no już wchodzę, panie kolego, ale przecież rok to już nie istnieje. Teraz wiem, że jest S chyba P L czy coś takiego. Ale dobra, poczekajcie, wejdę. No dobra, ale kiedy ten profil jest założony? tysiąc pięćset za godzinę? Nie, no tyle to za drogo. Warszawa do niedzieli, zdjęcia aktualne, cała noc dziesięć tysięcy. No, podej- no te ceny mi się nie zgadzają, raczej za taki wygląd to jest tak chyba do dwustu złotych, więc nie wiem. Według mnie podejrzane na razie. Zdjęcia, ej, dobra, coś tu, zdjęcia mocno przerabiane, nie? Dobra, a jak sprawdzić, y, kiedy zostało dodane to y, zgłoszenie? <coughs> No okej, ja na razie nie chcę mówić, bo to też e, wideo jest. No są wideo, kurczę, no są. Ale zazwyczaj przecież te dziewuszki na portach, no to chyba tam nie ma twarzy. To, to w ogóle jest dziwne, że któraś by dodała twarz. No ale skądś nasz kolega jeden, no wziął te dziewczyny na swojego live'a. Ale jakoś lepiej wygląda na tych. No okej, wiele wskazuje, że to może być prawda, natomiast no też ja nie chcę być taki jak ci właśnie, co się teraz tak pomawiają, lewo i prawo, że ty jesteś es, ty jesteś eską. No ale pewnie się już domyślacie, o kogo może chodzić. No widzę, że jest z twarzą tutaj te wideo. Ale jak można... Poczekajcie, bo to jest... Wejdźmy na te archiwe kropka org. Wpiszmy ten link, bo to jest link stały raczej, nie? Czy nie? Jeszcze raz wejdę. Taki anons. Warszawa, Centrum, Śródmieście. Wyjazdy tak, fajnie. Dominacja mojej osoby. Hmm. Marzysz o związaniu pięknej kobiety i móc ją tak długo? Możesz. Chciałbyś? To rób to. Lubisz dominować, policzkować, wyzywać, rozkazywać? Śmiało. A chciałbyś w końcu... Taka w moim typie. <laughs> Czekajcie, wejdę na ten archiw ten. Nie no, pierwsze co widzę, no to, że to jest w dwa tysiące dwudziestym piątym szósty. Nie ma na tego adresu w archive kropka org, nie? E, to wam tutaj już mogę, wskasuję link. O, e, więc tutaj już jest pierwsze takie ale, że pierwsze co się pokazuje, że Jakikolwiek snapshot powstał, no to dziś o dziewiętnastej czterdzieści dziewięć, nie? A tak ja nie widzę jakiegokolwiek wzmianki, ale to też nie przesądza sprawy, żeby było jasne. Ja tutaj nie chcę przesądzać. No bo tak, no na pewno ta cena jest zawyżona za taki wygląd. To jest pierwsza rzecz. Druga, no to to, że nie ma tych screenshotów sprzed jakby kariery, więc może, ja nie wiem, może ktoś może na tą stronę dodać w dalszym ciągu. Gdyby było, że kiedy to zostało dodane i tak dalej, ale też Magda niby coś mówiła o, o, tych, o tych sprawach. Ale powiem wam tak, nawet jeśli to prawda, to tylko więcej zawalki będzie dostawać. Sprawdź linki pod zdjęciami. Mm, w sensie? No dobra, ja tu będę patrzył. Nie no dobra, jakby już bez przytyków, nie? Okej, jeżeli te usługi, bo tam jest tak, że można, wiecie, no wszystko można, nie? Dominacja, miła rozmowa, adoracja, że można wybrać, że może być klimat jak z dziewczyną, może być pełna dominacja i jeszcze jest opcja trzecia, że aha, że to ciebie zdominuje. To tutaj to ja nie wiem, ale okej, jeżeli to jest, są prawdziwe usługi, no to ta cena, no za takie usługi dosyć mocne, no to chyba taka jest, nie? Rynkowa. Ale widzicie, jak one oszukują na tych zdjęciach, nie? Twarz przerobiona bardzo. Przecież ona tak nie wygląda. No to jest face up chyba, face up. I języki się nie zgadzają, bo tutaj nie ma jeszcze jednego języka, którego ta dziewczyna no na pewno zna. Taki jeszcze jeden język. A tutaj są tylko dwa wypisane. Więc tu jest kolejna rzecz, że to może być jakaś ściema. Słowo honoru, że nie. Dostałem taką odpowiedź, że ten profil... No okej, nie, nie honoru. Jest po prostu słowo, że nie. To jest cytat. Słowo, że nie. Zapytałem, czy jest to prawdziwe. Słowo, że nie. <laughs> Okej, Denis, y, ja uważam, że trochę układa narrację. Układa narrację, że Sandra spotykała się z kobietami i wysyłała filmiki do kobiet. Spotykamy się z kobietami, nie mamy się czego wstydzić i ona wysyłała różne filmiki do kobiet, a ktoś niby wziął te filmiki i wrzucił na, na ten pewien portal. Natomiast takie stanowisko jest tutaj kolegi, <laughs> znaczy nie do końca kolegi, żeby nie było, Wysoki Sądzie, tak po prostu nazywam. Ale no ja tego do końca nie kupuję, nie? Jako dowód Denis pisze, że to są jakieś nowe filmiki, bo to są świeże c***i, które zrobił Denis, w sensie postawił, więc to są świeże filmiki, jak już z nim była. Więc nie wiem, ale no widać, że jest afera. Yy... <clears throat> Mogę wam pokazać. Nie wiem, czemu ja jestem w porządku do tego człowieka, który nie był w porządku nigdy do mnie, no ale zapytałem go, czy mogę ten statement zaprezentować. No dobra, no to statement tego człowieka jest taki. Tutaj to nie wiem, co on tutaj pisał, nie odpisałem na to. Słuchaj, jesteś, bo jakieś pomówienia tu na moją kobietę. Słuchaj, Wardęga, pewnie już wiesz, że spotykamy się z kobietami i mamy w to wyjęte, bo nie ma się czego wstydzić. Sandra wielokrotnie wysyłała zdjęcia, które krążą teraz po internecie. Jak nie wierzysz w screeny, to ci prześlę. To mogę Pokazać ci jej telefon z wiadomościami, filmikami. Słowo, że nie. A nie wiem, co się dzieje. Patrz. No i tutaj jakieś screeny, ale to ja nie będę chyba pokazywał, bo tam są niki tych niby klientek, czy tam koleżanek, które się też spotykają z nimi, ale że tam jest, po prostu wam przeczytam wiadomości z tych screenów, to jest coś tam, świetnie sobie poradziłaś z dwudziestego pierwszego marca, a dziękuję ci bardzo, gdybyście mieli ochotę się poznać, to ja jestem chętna, a mogłabyś odblokować profil, bym mogła zobaczyć, czy to nie fake. Wiesz co, wolałabym, żebyś na sekundę mnie zaobserwowała i sobie zobaczyła, może tak być? Mam wyróżniony filmik też jak coś, że, że niby dowody, że się spotykają, ale z kobietami, nie? Super kwestię zaproszenia mamy. A czy się spotykają za... Yy, spotykają się jako para, tak? A to czekajcie, ja zapytam. Ej, a jaka cena za spotkanie z wami jako para? I czy to trzeba płacić? Bo to też w sumie ciekawe, może i ten krzesełko dla Denisa by siedział. Żartuję oczywiście, nie? Pisaliśmy wielokrotnie z dziewczynami, wysyłaliśmy filmiki im, Sandry one swoje zdjęcia też. Jedna już zablokowana, usunęła konto. Było ich trochę, nie będę oszukiwał. Teraz ktoś sobie zakłada konta na roksach i udaje, że to Sandra, że jest prostytutką. Kur... Są świeże zdjęcia w nowych cyckach, które jej zrobiłem kilka miesięcy temu. Dopiero doszły do siebie one. Nielogiczne by jest, że nagle stała się dziewczyną z roku w czasie walki. Ale ciekawe, czy oni się spotykają jako para z tymi dziewczynami, czy tak po prostu for fun? Czy po prostu za darmo, jak za darmo, czyli towarzysko, jak się wam ktoś spodoba. Czekajcie, to prześlę też mu fotkę moją, żeby też wiedzieli, jak mniej więcej ja się tutaj prezentuję. Tylko że to było kilka lat temu. Teraz mam brodę i zarost i ogólnie trochę zmarszczek. Daj znać jak coś. <clears throat> No to tyle, jeśli chodzi o tego, o Denisa.